Cześć, witajcie, z tej strony Bartek Pro. A dzisiaj zapraszam was na odcinek z Brawl Stars, ale słuchajcie, to jest pierwszy taki odcinek, bo dlatego, że będziemy otwierać dwadzieścia skrzynek. Jest dwadzieścia jeden rzeczy, ale dwadzieścia skrzynek, bo są tam jeszcze punkty mocy. Słuchajcie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, aby ko- kolejny ope- opening się pojawił. Słuchajcie, i zaraz go otworzymy. I jak chcecie więcej openingów, no to zostawcie gdzieś pod tym filmikiem, znaczy openingiem, dziewięć łapek w górę, to będę się szykował na kolejny opening. Słuchajcie, my zaraz zaczniemy, ale przed, zacznie, za, przed zaczynaniem ten, pom, ten, ym, już teraz powiem, że zostawcie łapkę w górę i dziewięć y, y, łapek w górę i będzie kolejny opening. I ja zrobię na chwilę cięcie i zaraz przy ten będziemy otwierać te skrzynki. Dobra, słuchajcie, jestem już po przerwie i pokażę wam y, y, szansę na y, jak to? No, co możemy tu? Słuchajcie, gwiezdną moc nie możemy w ogóle. Gadżet nam się tutaj pojawił, nie było go. Epicki zadymiarz, mityczny zadymiarz i legendarny zadymiarz. Te, takie są procenty na ten. I słuchajcie, będziemy chyba zaczynać już sobie yy, otwierać. Słuchajcie, zaczynamy od początku, czyli mała skrzynka. Nic z niej nie wyleciało. Big boxik tutaj wlatuje. Nic w nim nie ma, ale chociaż podwaję. Słuchajcie, mega box. Piątka w nim niestety. Big box. Nic w nim. Mała skrzynka. Nic. Big box. Kolejny nic. Słuchajcie, kolejny big box. Znowu nic. Co się tu dzieje? Kolejne nic. No tu w ogóle nic nie ma. Proszę Brawl Stars, aby nam dała tutaj z mega boksika. O, to tutaj taką szósteczkę. No niestety. Nie dawają nam szóstek. Ale spokojnie, na kanale jeszcze będzie taki opening. Kolejny. Czemu nic nie ma w tych skrzynkach? Naprawdę pechowe.
Nie, co się dzieje? Mi się już skrzynki prawie kończą. Już zaraz nie będzie skrzynek. A mi tu nic nie wylatuje. Proszę, Brawl Stars. Jest szóstka. Uwaga. Brawl Stars, aby to było coś fajnego. Ga. Gadżet. Hmm. Niestety, słuchajcie, wyleciał nam tylko gadżet. Przepraszam. Słuchajcie, wyleciał nam gadżet tylko. Spokojnie, będzie jeszcze takie openingi. Będą. Tutaj gadżet do Nani. Będą openingi, spokojnie. Yy, już całe skrzynki poszły. Słuchajcie, będę yy, chyba kolejny gdzieś tu robił. Ale słuchajcie, ten opening następny będę robił w następnym karnecie. Czyli, czyli tym przyszłym. Słuchajcie, będzie następny opening w przyszłym karnecie. Ja wam chyba, słuchajcie, też zagramy sobie parę rund. Wezmę sobie Edgara i gramy. Miałem wrażenie, że nam też postać drobnie, ale chyba się myliłem. Postaci ani jednej nie było. Nie ma gorszego nieszczęścia. O nie, zginę, zginę. Ja. Słuchajcie, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. I my się żegnamy do następnego odcinka.